Miłość i mięśnie. Ja nazywam się Paweł Sontowski i w poprzednim materiale wspomniałem Wam o trzech sposobach, które możecie wdrożyć do swojego dnia pracy. I wpłyną one pozytywnie na Wasze ciało, jak i produktywność. Natomiast w tym odcinku chciałbym skupić się na tym drugim aspekcie. Jeżeli już siedzicie, to siedźcie w określony sposób. Pamiętajcie, że czas spędzony pracy to także powtórzenia. I w tym odcinku powiem o tym, jakie protokoły możecie zastosować i jakie ćwiczenia możecie zaaplikować, żeby trenować nawet siedząc, bez zbytniego rozpraszania się. Szukajcie bodźców. Pierwsza kwestia. Gdzie będziemy ćwiczyć? Oczywiście na krześle, podczas pracy. Mamy to? Ergonomiczne krzesła. Z definicji one dopasowują się tylko i wyłącznie, kiedy wasze ciało jest rozleniwione, czyli mniej więcej w ten sposób. Ok? I jeżeli bym coś wam proponował, to zamieńcie to krzesło na jakieś inne. Czekaj, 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 czekaj. Nie musisz od razu się go pozbywać. To trochę kosztowało. Siedź sobie na swoim krześle, natomiast na pewno w domu znajdziesz taboret lub krzesło, dajmy na to w jadalni. To nie na tym fotelu będziemy ćwiczyć, tylko na tym krześle. Tu, tu, tu. Ok. Teraz protokół, czyli ile serii, jaki czas i ile razy w tygodniu. Mhm. I tutaj badanie pana Evana Thomasa o nazwie Związek między typami rozciągania a czasem ich trwania. Wpływ na zakres ruchu. I co odkryto? Że najlepszym typem rozciągania jest rozciąganie statyczne, czyli takie, w której przyjmujemy pozycję rozciągającą dla danego mięśnia, dla danej struktury, przy jednoczesnym statycznym napięciu struktur przeciwstawnych. Mhm. Pozycje aktywne to nie jest po prostu działanie wraz z siłą grawitacji. Możemy coś sobie naderwać. Co dalej? Zobaczcie tutaj słupki. Jeżeli chodzi o rozciąganie, czas całkowity rozciągania tygodniowy, najlepszym przedziałem jest pięć do dziesięciu minut. To się da zrobić, prawda? Jeżeli chodzi o czas aplikacji na jedną sesję treningową, najlepszym czasem jest od sześćdziesięciu do stu dwudziestu sekund na jedną sesję treningową. I teraz ja to podzielę. Mamy trzy możliwe protokoły. Trzy serie po trzydzieści sekund na daną strukturę przez sześć dni w tygodniu lub, co będzie pewno łatwiejsze, trzy serie po sześćdziesiąt sekund trzy razy w tygodniu. Poniedziałek, środa, piątek. Easy. Ok? I teraz takie coś. Czas odpoczynku między rozciąganiem jedna do dwóch minut. Jeżeli ćwiczymy Naprzemiennie jedna strona, druga strona, możemy przejść natychmiast do kolejnych, do kolejnego, do kolejnego rozciągania. Jeżeli ćwiczymy dwustronnie, no to wtedy przyjmujecie pozycję pasywno-aktywną, o której zaraz będę mówił. Najważniejszy jest całkowity czas rozciągania, czyli konsekwencja. Tyle. Teraz część o pasywno-aktywnym siedzeniu lub można też to nazwać części dla osoby początkującej. Możemy to ubrać w protokół trzy razy trzydzieści sekund lub trzy razy sześćdziesiąt sekund, trzy razy w tygodniu. To pamiętajcie cały czas. Jeżeli chodzi o pozycję aktywno-pasywną, to stojąc, to jest najlepsza opcja, jaką możecie, możecie przyjąć, yy, pracując. Stanie. Aktywny tułów, pierwszy filar, aktywny pośladek, aktywne kończyny dolne. Wszystko tutaj gra. Jeżeli siadamy, wyłączamy drugi filar, czyli pośladek. Jak go aktywować? Wysuńcie się do przodu, usiądźcie na guzach kulszowych. Możecie swobodnie je wymacać na waszej miednicy, dosłownie siadając na waszych dłoniach. Poczujecie aż kłucie. I wysuwacie się do przodu, miednica rotuje się do przodu pochylenia, aktywne kończyny dolne. Jeżeli wysuniecie się trochę do przodu, natychmiast poczujecie to na udach, czy w jedną stronę, czy w drugą stronę. I w tej pozycji, uwierzcie mi, przy aktywnym tułowiu możecie spędzić spokojnie parę godzin. Jeżeli chodzi o podłokietniki, bo to też pewno jest pytanie, nad którym się zastanawiacie, ja ich nie polecam. To zawsze powoduje to, że chcesz się oprzeć i polecieć do przodu. Bądźmy aktywni lub starajmy się przez pewien czas naszej pracy być aktywni. Pozycja sumo, tak jak tego gościa. Rozszerzamy maksymalnie nogi. Możemy się tutaj swobodnie cofnąć lub tak samo zostać, zostać na krawędzi. Ja się w tym momencie cofnę. W ten sposób. Działamy. I jak zrobić z tego ćwiczenie? Bo możecie po prostu przyjąć, że stajecie szeroko, nawet rozjeżdżacie się do szpagatu i pracujecie. Ale jeżeli chcecie zrobić z tego ćwiczenie, to pchamy kolanami do tyłu, wytrzymujemy trzydzieści do sześćdziesięciu sekund i później odpuszczamy. Poczujecie ciągnięcie wewnątrz ud i napięcie na mięśniach pośladkowych. To, co powiedziałem wcześniej. Przyjęcie pozycji rozciągającej to jest odczucie rozciągania mięśni, które targetujecie, i uczucie napięcia mięśni przeciwstawnych. Tego poszukujcie. Siadamy na krawędzi.
Łączymy stopy ze sobą. Pozycja motylka. Pozy- rotacja zewnętrzna uda. Kolana do boków. To może być pozycja pasywno-aktywna, w której spędzacie czas i pracujecie, lub tak samo chcecie rozszerzyć i pchnąć kolanami na zewnątrz. Napiszcie w komentarzach, co czujecie. To jest ciekawe. trzydzieści sekund, sześćdziesiąt sekund, odpuszczacie. Możecie wrócić i przez minutę popracować w ten sposób. Później znowu wracacie i rozciągacie przez dany czas, który sobie przyjmiecie. Jeszcze jedna pozycja, czyli rotacja wewnętrzna. Hop, uda. Pracujemy lub troszeczkę mocniej. Zrzucamy w dół, przytrzymujemy do trzydziestu sekund. I w takich pozycjach raz, dwa, trzy możecie spędzić parę godzin w pracy i mieć z tego przyjemność, a także trenować wasze ciało. Wiecie co? Nie chcę was za bardzo zanudzić. O pozycjach trudniejszych, które będziecie mogli zaaplikować do waszego siedzenia, opowiem w następnym materiale. Miłość i mięśnie.
Ha! Wciśnij guziki, dzwonek, sub, like, bo będzie się działo.